Halo, halo, witam serdecznie. Kolejny odcinek z premier miesiąca, w którym to oczywiście omówię październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Już na samym początku muszę powiedzieć, że miesiąc prezentuje się naprawdę bardzo obiecująco. Tak na wstępie policzyłem około dwadzieścia interesujących produkcji, więc myślę, że raczej powinniście znaleźć coś dla siebie. Dobra, więc to było w sumie na tyle w ramach wstępu, więc nie ma co więcej przedłużać, od razu przejdźmy do samych konkretów. Zapraszam! Pierwszy tytuł, o którym chciałem dzisiaj wspomnieć, to Alan Wake Remastered. Jeżeli nie graliście w oryginał, wyszedł on jeszcze w dwa tysiące dziesiątym roku. W grze wcielaliśmy się w pewnego artystę, właśnie w tego tytułowego Alana Wake'a. Wraz ze swoją żoną wyruszył w góry, żeby szukać inspiracji do napisania kolejnej książki. Od strony gameplayu była to gra przygodowa z licznymi elementami survival horroru. Ja osobiście również to grałem, była to naprawdę bardzo interesująca historia, więc serdecznie polecam się z nią zapoznać. Natomiast jeżeli chodzi o wersję remastered, no to w zasadzie znajdziecie w tym tą samą grę, tylko że w znacząco ulepszonej grafice, no i przy okazji dostaniecie w tym także dwa dodatki pod tytułami The Signal oraz The Writer. W przeszłości były one sprzedawane oddzielnie, a teraz są właśnie w takim jednym pakiecie, no więc chyba jest to całkiem interesująca propozycja. Premiera tego remastera planowana jest na piątego października na P C, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Przy okazji twórcy zaprezentowali również, jak każda gra będzie wyglądała na każdej platformie, jeżeli chodzi o rozdzielczość oraz F P S-y, więc tak, trzymajcie z tego info na ekranie.
All his specials grabbing He excels at punching blocks and crashing opponents
Tego samego dnia wyjdzie także Nickelodeon All-Stars Brawl. Będzie to bijatyka w połączeniu z platformówką dwa D. Może to zatem przypominać odsłony z serii Super Smash Brosa, chociaż w tym tytule znajdziecie jednak zupełnie innych bohaterów, na przykład z takich serii jak SpongeBob czy też Wojownicze Żółwie Ninja.
Let's start with Patrick's. Patrick's light neutral is Belly Up. His light up is Smack Time.
Naszym głównym zadaniem będzie wypchnięcie przeciwnika z takiej specjalnej areny, no i podobno w grze tej mamy znaleźć ponad dwadzieścia różnych aren.
Oh boy, swing! And his light down is Boat Laser.
Ponadto twórcy zapewniają także dodatkowy tryb o nazwie Sports Ball, który powiedzmy, że jest taką zmodyfikowaną piłką nożną.
Let's now talk about Patrick's air light down.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to wszystko zaprezentuje się w praktyce, no to piątego października wyjdzie z tego data premiery, no i wyjdzie ona wtedy na P C, Switchu, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S.
Patrick's light neutral air Side. His light up is air.
No i jeszcze jedna produkcja o tej samej dacie premiery, a mianowicie Jett The Far Shore.
In Jett, you play as May, one of a unit of aviator scientists who embark on an interstellar trip on a mythic ocean planet with a dream of securing a future trees or jumping over obstacles.
Jako gracze wcielimy się w postać May, czyli kobiety stojącej na czele ekspedycji badawczej, będącej odpowiedzialnej za zbadanie pewnej obcej planety. Sama rozgrywka będzie składała się z kilku części, ale w zasadzie będzie dosyć odprężająca.
I love that sense of speeding through a remarkable natural space or a grand sky, and suddenly being on someone else's boots on the ground.
Głównie będzie to sterowanie takim małym statkiem, będziemy musieli odpowiednio reagować na rozmieszczenie terenu. Z drugiej strony będzie także istniała możliwość wyjścia z takiego statku, no i badania fauny oraz flory z tej całej obcej planety.
Jett's premise involves occasionally you'll run into trouble, and you'll have to use everything at your disposal to emerge unscathed.
Żeby nie było zbyt prosto, czasami będziemy mogli także natrafić na niebezpieczne kreatury, które to będą starały się przeszkodzić w tym całym procederze. Jeżeli chodzi o nadchodzące gry indie od mniejszych deweloperów, bez wątpienia jest to jedna z ciekawszych nadchodzących produkcji, więc pod tym względem być może warto się nią zainteresować.
Over the years, we've contemplated what might be on the minds of interstellar explorers, what might propel them, what might haunt them.
Premiera wypada piątego października na P C, P S cztery oraz na P S pięć.
And so our story provides an occasional glimpse
Bez wątpienia jedną z najważniejszych premier z całego miesiąca będzie Far Cry sześć. W najnowszej części będziemy rzuceni na fikcyjną wyspę Yara, wzorowanej na realnej Kubie. Tym razem fabuła będzie kręciła się wokół wojny pomiędzy rewolucjonistami a brutalnym dyktatorem, tak zwanym El Presidente. My jako gracze wcielimy się w postać Daniego Rojasa, czy jednego z dowódców tej całej rewolucji. Jeżeli chodzi o sam gameplay, no to w zasadzie będzie on bardzo podobny do poprzednich części, czyli że F P S osadzony w ogromnym, otwartym świecie, jeszcze w przyrodniczych klimatach. Z tego co widać po pierwszych gameplayach, chyba takim najciekawszym urozmaiceniem będą same bronie oraz pojazdy. Wszystko będzie dosłownie totalnie zniszczone, zbudowane na podstawie jakichś prowizorycznych wzorców, więc pod tym względem prezentuje się to naprawdę całkiem oryginalnie. Jeżeli tytuł was zainteresował, premiera odbędzie się siódmego października, no i wyjdzie ona wtedy na P C, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Jeżeli wolicie coś bardziej spokojnego dla odprężenia, być może zainteresujecie się tytułem Moonglow Bay. Jest to nowa gra indie o dosyć unikalnym stylu graficznym, powiedzmy, że takim pixel art, tylko że w grafice trzy D. Gra będzie polegała przede wszystkim na eksploracji pewnego otwartego, portowego miasteczka. Będziemy musieli łowić przeróżne ryby, przygotowywać przeróżne potrawy, przy okazji nawiązując także kontakty z innymi członkami społeczności. Żeby nie było zbyt nudno, gra ma zawierać także pewną ciekawą tajemnicę powiązaną z zaginięciami statków na otwartym morzu. Premiera wypadnie tego samego dnia co Far Cry sześć, czyli siódmego października, no i wyjdzie ona wtedy na P C, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Przy okazji gra ma być również dostępna na Xbox Game Passie. Na przyszły miesiąc zaplanowano także premierę Metroid Dread. Jeżeli nie kojarzycie tej serii, są to przygodowe gry akcji w klimatach science fiction. Jest to również jedna z najbardziej popularnych serii, jeżeli chodzi o ekskluzywy na konsolę Nintendo. Natomiast jeżeli chodzi o tą najnowszą odsłonę, będzie to platformówka dwa D. Po raz kolejny znajdziecie w tym dosyć podobny gameplay jak w poprzednich odsłonach, czyli że właśnie duża ilość akcji, czy też na przykład możliwość zmiany głównej bohaterki w kulę, co umożliwi jej przejście w jakieś trudno dostępne miejsca. Z drugiej strony w grze znajdziecie także kilka całkiem interesujących nowości, na przykład w postaci skradania. W grze będzie istniał bowiem taki przerażający, praktycznie nieśmiertelny robot, no i trzeba będzie go unikać na przeróżne sposoby. Warto jeszcze wspomnieć, że poprzednie odsłony charakteryzowały się wysokimi ocenami, jeżeli chodzi o krytyków, jak i o społeczność graczy, więc jeżeli posiadacie Nintendo Switcha, no to być może powinniście się tym zainteresować. Kolejna bardzo ważna produkcja i to w sumie w skali całego roku to Back four Blood. Jest to nowa gra od studia Turtle Rock Studios, czyli tego samego, które wcześniej stało za dosłownie legendarną serią Left four Deada. Ten nowy Back four Blood będzie do tego bardzo podobny. Po raz kolejny będzie to F P S nastawiony na rozgrywkę kooperacyjną oraz właśnie z zombiakami w roli głównej. Jest to na tyle podobne, że wiele osób określa to również mianem Left four Deada trzy. Z drugiej strony nie zabraknie także kilku całkiem interesujących nowości. W grze znajdziecie bowiem znacząco szerszy zestaw zombiaków, niektóre z nich będą także znacząco wyższe, jak to określają twórcy, sięgając nawet do sześciu metrów. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ta cała rozgrywka prezentuje się w praktyce, jakiś czas temu nagrałem z tego serię z bety, do czego linka oczywiście znajdziecie w opisie. Ostateczna premiera ma się natomiast odbyć dwunastego października na P C, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Warto jeszcze wspomnieć, że jeżeli zakupicie tą grę w wersji Deluxe albo w edycji ostatecznej, no to wtedy otrzymacie do tego czterodniowy wcześniejszy dostęp. Kolejna produkcja indie godna uwagi to Riftbreaker. Jest to gra akcji R P G przedstawiana z widoku z lotu ptaka. W grze wcielamy się w operatora pewnego potężnego mecha, no a naszym głównym zadaniem jest przetrwanie na pewnej obcej, niebezpiecznej planecie. Żeby to wszystko zrobić, będziemy musieli zbierać odpowiednie materiały, rozwijać swoją technologię, budować bazę, no i strzec jej przed bardzo licznymi niebezpiecznymi przeciwnikami. Patrząc po gameplayach, gra prezentuje się na całkiem rozbudowaną, no więc być może warto się nią zainteresować. Premiera gry planowana jest na czternastego października, no i wyjdzie ona wtedy na P C, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Jeżeli jesteście znawcami anime, być może kojarzycie taką serię jak Demon Slayer, więc w przyszłym miesiącu wyjdzie z tego gra wideo na tej podstawie, tym razem z podtytułem The Hinokami Chronicles. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, będzie to polegało przede wszystkim na eksploracji świata, natomiast jeżeli natrafimy na jakichś przeciwników, no to wtedy będziemy wysyłani na specjalną arenę, właśnie z takimi pojedynkami jeden na jednego. Gra będzie zawierała dwa tryby, jeden z kampanią single player, w której to będziemy mogli zobaczyć wydarzenia z pierwszego sezonu z anime, no i jeszcze drugi tak zwany versus, no i to będą pojedynki jeden na jednego gracza, lokalnie albo przez neta. Jeżeli produkcja was zainteresowała, no to premiera odbędzie się piętnastego października na P C, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Warto jednak wspomnieć, że jeżeli złożycie na to preorder, no to wtedy będziecie mieli do tego dostęp dwa dni wcześniej. Może pamiętacie, w zeszłym roku wyszła zremasterowana wersja legendarnego Crysisa, natomiast w tym roku ma wyjść zremasterowana wersja dwójki oraz trójki. Tak jak w przypadku jedynki, nie znajdziecie w tym praktycznie żadnych zmian, jeżeli chodzi o sam gameplay. Będą to przede wszystkim zmiany odnośnie samej grafiki, ma być to bowiem dostosowane do obecnej generacji konsol. Jak się okazuje, dwójkę oraz trójkę będzie można kupić oddzielnie, wtedy będą one kosztowały po około trzydzieści dolarów. Będzie istniała także specjalna wersja trylogii, wtedy otrzymacie wszystkie trzy części, no i wtedy ma to podobno kosztować około pięćdziesiąt dolarów. Niestety na dzień dzisiejszy nie ma żadnych informacji, jeżeli chodzi o dodatek do jedynki, czyli ten Crysis Warhead, no więc w sumie bardzo mało prawdopodobne, żeby on również był jakoś zremasterowany. Premiera tej całej trylogii ma się odbyć piętnastego października, no i wyjdzie ona wtedy na P C, Switchu, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Jeżeli wolicie jakiegoś zupełnie nowego F P S-a, być może zainteresujecie się Into the Pit. W grze będziemy rzuceni do mrocznego świata, w klimatach średniowiecza w połączeniu z fantasy, no i wszystko będzie również w bardzo interesującym stylu graficznym, czyli tak zwanym pixel art. Jako gracze wcielimy się w pewnego potężnego maga, Będziemy musieli zdobywać coraz to mocniejsze zaklęcia, wszystko po to, żeby mordować coraz to szersze hordy demonów. Twórcy zapowiadają, że w grze znajdziemy również elementy roguelike'a, więc zapewne znajdziemy w tym częściową losowość, na przykład w postaci losowych czarów czy też losowych lokacji. W sumie ciężko powiedzieć, jak to wszystko będzie wyglądało w praktyce. Do tej pory dostaliśmy z tego bowiem tylko i wyłącznie jednominutowy gameplay. Jeżeli chcecie zobaczyć, co z tego wszystkiego wyjdzie, no to premiera odbędzie się dziewiętnastego października na P C, Xboxie One oraz na Xboxie Series X oraz S. Gra ma być również dostępna w tej comiesięcznej subskrypcji, czyli na Xbox Game Passie. Teraz coś od polskich deweloperów, a mianowicie War Mongrels. Od strony gameplayu będzie to gra taktyczna czasu rzeczywistego, wszystko przedstawiane w widoku izometrycznym. Wiele osób porównuje to zatem do nieco bardziej popularnej serii, a mianowicie Commandosa. W tym tytule znajdziecie jednak nieco inną fabułę. Akcja gry ma się bowiem toczyć na wschodnim froncie drugiej wojny światowej. Twórcy zapowiadają duże nastawienie na samą historię, mamy w tym zobaczyć realne wydarzenia, daty czy też lokalizacje. No więc w sumie ciekawa sprawa, w branży gier wideo dosyć rzadko przedstawiane są te wydarzenia ze wschodniego frontu, więc pod tym względem może być to ciekawa lekcja historii. Wszystkie te rzeczy będzie można doświadczyć w trybie single player oraz trybie kooperacyjnym. Oprócz tego gra prezentuje całkiem niezłą oprawę audiowizualną, więc być może pod tym względem również warto się nią zainteresować. Premiera odbędzie się dziewiętnastego października, no i wyjdzie ona wtedy na P C, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. W przyszłym miesiącu wyjdzie także kolejna odsłona z serii The Dark Pictures, tym razem z podtytułem House of Ashes. Jeżeli nie wiecie, za grę odpowiada studio Supermassive Games, które wcześniej było znane z całej serii The Dark Pictures, no i oryginalnie chyba z tego najbardziej popularnego Until Dawn. Wszystkie z tych produkcji są do siebie bardzo podobne, są to horrory z licznym podejmowaniem decyzji, które zazwyczaj prowadzą do bardzo licznych zakończeń. W najnowszej odsłonie będziemy musieli sterować pięcioma żołnierzami, którzy to wkraczają na tereny podziemnej nawiedzonej świątyni. Wszystkie te rzeczy będzie można rozegrać w trybie solo, ale także w trybie kooperacyjnym lokalnie, jak i przez neta. Premiera gry planowana jest na dwudziestego drugiego października, no i wyjdzie ona wtedy na P C, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Na przyszły miesiąc zaplanowano także premierę Darkest Dungeon dwa. Jeżeli nie graliście w jedynkę, jest to turowa gra R P G. Polega ona na tworzeniu swojej znakomitej drużyny z przeróżnych najemników, którymi to później musimy sterować na przestrzeni rozległych dungeonów. Wszystkie te rzeczy oparte są o bardzo przyjemny styl graficzny, powiedzmy, że taki komiksowy czy też gotycki. Natomiast jeżeli chodzi o dwójkę, no to w zasadzie są o tym bardzo ograniczone informacje. Dostaliśmy z tego tylko i wyłącznie dwa zwiastuny i to w sumie bez żadnego gameplayu. Warto jednak wspomnieć, że jedynka była całkiem rozbudowaną produkcją, która starczała na ponad pięćdziesiąt godzin, więc po dwójce chyba też można się spodziewać, że będzie ona całkiem zaawansowana. A więc dwudziestego szóstego października rozpocznie się z tego wczesny dostęp, no i będzie on dostępny tylko i wyłącznie na P C. Natomiast jeżeli chodzi o finalną datę premiery, no to nie ma o tym jeszcze żadnych informacji.
Tego samego dnia wyjdzie także Marvel's Guardians of the Galaxy, wszystko oczywiście powiązane z komiksami oraz filmami o tym samym tytule. W grze wcielimy się w Star-Lorda, czyli dowódcę tego całego tytułowego zespołu. Rozgrywka będzie polegała przede wszystkim na eksploracji przeróżnych planet, na których to będziemy musieli walczyć z przeróżnymi potworami. Wiadomo, że jednym z najważniejszych elementów rozgrywki będzie także bardzo liczne podejmowanie decyzji, które będzie miało bardzo duży wpływ na fabułę, ale także na relacje z pozostałymi członkami zespołu. Niektóre osoby spekulowały, że być może pojawi się w tym tryb kooperacyjny, ponieważ projekt ten idealnie by do tego pasował. Twórcy potwierdzili jednak, że będzie to tylko i wyłącznie tryb single player, przede wszystkim ze względu na to podejmowanie decyzji. Jak to wszystko będzie wyglądało w praktyce, tego przekonamy się dwudziestego szóstego października na P C, Switchu, P S cztery, P S pięć, Xboxie One oraz na Xboxie Series X oraz S. Kojarzycie może takie studio jak Heart Machine?
Hey everyone, creative director you know us as
Stali oni wcześniej za Hyper Light Drifter, czyli taką bardzo przyjemną grą dwa D jeszcze w grafice pixel art, która to charakteryzowała się bardzo wysokimi ocenami.
Today I'm here to
W każdym razie na przyszły miesiąc zaplanowana jest ich kolejna produkcja, tym razem pod tytułem Solar Ash.
Solar Ash. Solar Ash is a new, stylish three D platformer
No jak sami widzicie, tym razem będzie ona przedstawiana w pełnoprawnym trzy D. W grze zostaniemy rzuceni do bardzo interesującej krainy, znajdującej się jakoś w czarnej dziurze.
The game is set inside a giant black hole known as the Ultima, huge.
Rozgrywka będzie natomiast bardzo dynamiczna, będzie się ona skupiała przede wszystkim na szybkim poruszaniu głównym bohaterem, który to od czasu do czasu będzie musiał także zawalczyć z przeróżnymi bossami.
At its core, Solar Ash is a game about movement, and Ray has everything she needs to dangerous and unique.
Myślę, że może z tego wyjść całkiem interesująca gra platformowo-przygodowa. E, przy okazji polecam także inną produkcję The Pathless. Z tego co widzę, jest ona całkiem podobna pod względem gameplayu, więc być może ona również was zainteresuje.
As you journey to save the planet, you'll find yourself face to face with grotesque and frightening creatures.
Jeżeli tak, no to znajdziecie do tego serię na moim kanale. Natomiast jeżeli chodzi o ten Solar Ash, no to wyjdzie on dwudziestego szóstego października, no i wyjdzie on wtedy na P C, P S cztery oraz na P S pięć.
Our combat system is simple fast, built to empower players and encourage. As you
Bez wątpienia jedną z najważniejszych gier w skali całego roku będzie także Age of Empires cztery. Oryginalna trylogia była bowiem dosłownie legendarną serią gier strategicznych, bez wątpienia jedną z najbardziej popularnych w historii. W każdym razie, jeżeli o tym nie słyszeliście, jest to gra strategiczna czasu rzeczywistego, w której to możemy sterować przeróżnymi nacjami. Jeżeli chodzi o czwórkę, no to znajdziecie w tym osiem różnych cywilizacji. No i wymieniając po kolei, będą to Anglicy, Chińczycy, Mongołowie, Sułtanat Delhi, Francuzi, Abasydzi, Rosjanie oraz Święte Cesarstwo Rzymskie. Jeżeli chodzi o samą rozgrywkę, no to gra będzie całkiem podobna do poprzednich odsłon. Chyba taką największą różnicą będzie sama oprawa wizualna. Z drugiej strony nie zabraknie w niej także kilku pojedynczych nowości, takich jak na przykład rozstawienia wojska na murach, czy też chowania oddziałów po krzakach. Jeżeli jesteście zatem fanami gier strategicznych, no to bez wątpienia jest to po prostu pozycja obowiązkowa. Premiera gry przypadnie dwudziestego ósmego października, tylko i wyłącznie na P C. Będzie ona również dostępna na Xbox Game Passie.
Tego samego dnia wyjdzie jeszcze jedna duża produkcja, a mianowicie Riders Republic. Jest to nowa gra od studia Ubisoft Annecy, które wcześniej stało za całkiem interesującą grą sportową, a mianowicie Steep. Ten nowy Riders Republic będzie do tego całkiem podobny. Po raz kolejny będzie to gra sportowa osadzona w ogromnym, otwartym świecie. Znajdziecie w niej jednak jeszcze szerszy zestaw sportów, takich jak na przykład narty, snowboarding, skydiving czy też rowery górskie. Nowością mają być również wyścigi na bardzo dużą ilość graczy, więc jeżeli będziecie grali na starej generacji konsol, czyli na P S cztery albo Xbox One, no to w jednym wyścigu będzie brał udział około dwudziestu graczy, natomiast na nowej generacji oraz na P C-cie, no to wtedy będzie to nawet do pięćdziesięciu graczy. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak te wszystkie rzeczy prezentują się w praktyce, jakiś czas temu nagrałem z tego odcinek z bety, do którego linka oczywiście znajdziecie w opisie. Ostateczna premiera odbędzie się natomiast dwudziestego ósmego października na P C-cie, P S cztery, P S pięć, Xbox One oraz na Xboxie Series X oraz S. Teraz coś dosłownie idealnego na Halloween, a mianowicie Fatal Frame Maiden of Blackwater. Jeżeli nie kojarzycie tej serii, są to przygodowe survival horrory. Przez wielu graczy uważana jest ona również za jedną z najbardziej przerażających serii w historii. Zazwyczaj jesteśmy w niej rzuceni na przeróżne nawiedzone lokacje, no i żeby przetrwać, musimy robić zdjęcia przeróżnym duchom. Natomiast jeżeli chodzi o tą konkretną odsłonę Maiden of Blackwater, wyszła ona w dwa tysiące czternastym roku, no i była ona wtedy dostępna tylko i wyłącznie na konsolę Wii U. Natomiast jeżeli chodzi o obecny rok, no to konsole te zostaną znacząco poszerzone, bo właśnie tą nową generację konsol, no i w gronie tym znajdziecie P C-ta, Switcha, P S cztery, P S pięć, Xboxa One oraz Xboxa Series X oraz S. Dobra, więc to było w sumie na tyle na dzisiejszy materiał. Po lewej stronie trzymajcie z tego łącze podsumowanie wraz ze wszystkimi datami premier. Jeżeli chodzi o mnie osobiście oraz o to, jakie serie będę nagrywał, no to patrzę przede wszystkim w stronę Far Cry'a sześć, a także Back four Blood. Zapewne nagram także kilka innych materiałów z innych produkcji, w szczególności jeżeli gra będzie znajdowała się powiedzmy na Xbox Game Passie, no więc spodziewajcie się także znacząco większej ilości materiałów. Piszcie zatem w komentarzach, które z tych gier są dla was najbardziej interesujące, a być może nagram z nich jakieś dodatkowe gameplaye. Jeżeli materiał wam się spodobał, polecam także zostawić lajka, suba, dzwonka. Staram się robić codzienne materiały o przeróżnych grach wideo, więc być może warto. Oprócz tego polecam także wbijać na mojego Discorda, czy też wesprzeć mnie na stronie Patronite. A więc dobra, więc to było w sumie na tyle na dzisiejszy materiał, więc ja się z wami żegnam, no i do jutra!